Dzień dobry, dzień dobry. W poprzednim odcinku widzieliście, jak robimy elektrykę, a tutaj nie ma przewodów. A to tylko dlatego, że musimy czekać na jeden krążek 3 razy 2,5, bo nam zabrakło. No ale Wy widzieliście już w odcinku poprzednim, że ta elektryka jest zrobiona, więc się nie martwcie, nie wypruwaliśmy przewodów. W międzyczasie, żeby nie tracić czasu, robimy kolejne rzeczy. Plan na dzisiaj jest taki, że ja biorę się za szlifowanie ścian skrobakiem. Tylko w sumie tej ściany, bo na tej został taki sypki tynk, którego musimy się pozbyć i akurat przed tym, jak będziemy zatapiać przewody, to będzie później łatwiej nam ściągnąć na zero klej. Łukasz będzie skuwał ościeżnicę, ponieważ jak wykuwaliśmy stare drzwi, to tego nie zrobiliśmy od razu, więc musi się pozbyć tego tutaj, bo widzicie, że to jest takie nierówne i boków, i tak samo w kuchni. Będziemy jeszcze dzisiaj skuwać parapety i nie wiem, czy coś jeszcze będziemy robić. Jeszcze się zastanowię. <laughs> No, także bierzemy się do roboty. Ja rozstawiam jeden aparat, Łukasz rozstawia drugi aparat i jedziemy z koksem.
This is never gonna be any good for you or me. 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 This is never gonna be any good for you or me. This is never gonna be any good for you or me. Every single time I look at you, I'm confounded with the truth.
Good for you on me. Any good for you on me. Any good for you on me.
Jak na razie praca idzie nam w najlepsze, ale żeby dać odpocząć sprzętowi, no i troszeczkę nam, jedziemy na zakupy.
Multimarket Jula oficjalnie został otwarty. Teraz nawet do 60% taniej wchodzą szturmem. Drodzy Państwo, powoli, powoli, dla każdego wystarczy, spokojnie. Jesteśmy przygotowani.
I drodzy, ja nie myślałem, że tu tyle ludzi będzie, ale zobaczcie, mamy to. Wejdzie?
<laughs> Jakoś wejdź.
Jakoś wejdzie. Ja powiem wam, że nigdy więc wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Wiem, że jest otwarcie Juli, ale tutaj chyba zjechały całe Tarnowskie Góry. Widzieliśmy widzów, pozdrawiamy serdecznie, tak więc opłacało się tu przyjechać. No i słuchajcie, robimy zakupy. Potrzeba obuwia 42 i trzeba sprawdzić, czy będzie pasować. Sprawdzam, czy nie mam dziury w skarpetce. Nie, skarpetki wyjściowe. Dobre.
Łukasz jeszcze tutaj dorwał ogrodniczki.
Chcecie, żeby majster chodził w ogrodniczkach na filmie? Jak hydraulik Mario? W zasadzie Mario i Luigi, no to prawie majster to Luigi. Przydałoby się zielone, są czarne. Myślę, że będzie to dobry wybór. Patrz, Dziubek, jaka miotła. Taką miotłą to byśmy w chwilę posprzątali całą klatkę schodową. Dobre, nie? No i jak to się mówi, szybkie zakupy zrobione, teraz nie szybko będziemy stali w kolejce do kasy, bo ja byłem, zrobiłem obchód, ona aż tam zawija, no ale przyjechać 250 km na zakupy, to aż głupio by było teraz zrezygnować. Korzystając z okazji sprawdzę sobie teraz moją Julę Clubcard, zobaczcie, ja takie coś w portfelu już od wielu, wielu lat mam zainstalowane, za każdym razem jak jesteśmy na zakupach korzystamy zarówno z Juli Clubcard, jak i z Juli Pro, jeśli macie firmę, no bo zawsze można jakieś fajne promocje wyhaczyć. A jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego tutaj jest tyle ludzi, to nie dlatego, że tu jedzenie rozdają, chociaż coś tam rozdawali przy wejściu. Każde pierwsze 200 osób dostaje upominek przy kasie na kwotę 200 zł przy zrobieniu zakupu za minimum 200. A dodatkowo jeszcze są vouchery, oczywiście w ograniczonej ilości, ale każdy, kto przyjdzie i zrobi zakupy dzisiaj, obojętnie za jaką kwotę, dostanie voucher na koszt 50 zł. Tylko że ilość jest ograniczona, więc zobaczymy, czy my się załapiemy. Moi drodzy, jest taka akcja, że po prostu korzystając z okazji, tam mamy kolejkę, nam pani trzyma, to my, żeby sobie umilić czas, zrobimy unboxing, co tak naprawdę kupiliśmy. Jak możecie zauważyć, piękny, żółciutki kompresorek od Stanleya wjeżdża. Tak więc to będziemy mieli. Dodatkowo majster sobie kupił ogrodniczki, piękne, ładne, no bo wiem, że lubicie. I żeby mieć porządne obuwie, bo ostatnio miałem dziurę w butach, to teraz już dziury w butach nie będzie. Piękne buty, to normalnie aż będzie zaszczyt w takich pięknych butach sobie chodzić. No i dodatkowo z racji tego, że jest zima, a my już mamy naprawdę bardzo mało płynu do spryskiwacza, w promocji za chyba 13 zł albo niecałe 14 zimowy płyn do spryskiwaczy. Tak więc najważniejsze, jak to mówi Lotek, spryskiwacze są. O Jezu, co tam się działo, moi drodzy, ale towar mamy, tak więc możemy wracać na bazę.
This is never gonna be any good for you or me. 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 This is never gonna be any good for you or me. This is never gonna be any good for you or me. Every single time I look at you, I'm confounded with the truth. Any good for you or me. Any good for you or me. Any good for you or me.
No i zobaczcie, jak ja wyglądam.
Jak córka młynarza.
Ja pół dnia szlifowałam, znaczy skrobałam skrobaczkiem ściany. Przyszedł Łukasz, wziął flexa i nie wiem, 10 minut i wszystko opierdzielił. To znaczy ja większość zeskrobałam, ale to czego nie mogłam, no to Łukasz zeszlifował, plus jeszcze obszlifował całą tą ścianę, którą ja skrobałam, więc już jest tak na gładziusieńko, ale ściany to są tak porąbane, że masakra. Tutaj chyba największy będzie popis, jeżeli chodzi o tynkowanie. Tak mi się wydaje.
Znaczy nie wiadomo, co my tu będziemy, czy potynkujemy, czy płytę przykleimy. Nie.
Nie, płyty nie.
No to będziemy tynkować.
Chyba. Słuchajcie, zobaczcie, jaka tutaj jest ściana w ogóle. <laughs> Tu są piaski. I to jest pełno takich dziur, nie? Ja sobie to ładnie tutaj młoteczkiem wypłukałam, to co mogłam i to co było luźne.
Pokażę wam, o, tu piasek jest.
No. Normalnie z tego się sypie piasek. Jak się to przerwało, o, na przykład tutaj, to zobaczcie. O, o, o.
Ja nie mogę.
<laughs> Ja tam się boję właśnie, że coś, jakiś robak tam jest, czy coś.
Uważaj, robak!
No także jest zrobione. Futryny są poobkuwane. Parapety są skute. Jeszcze Łukaszek tym flexem od razu przyszlifował tutaj, więc mamy na równo. Super, bo będziemy mogli sobie tu parapetem dojechać. Tu chyba obudową grzejnika i będzie fantastycznie.
Jeszcze zobaczymy do końca, bo nie jestem... Nie wiem, jak, a coś wymyślimy na pewno.
Tak, no coś będziemy myśleć. No, na razie czekamy na okna i zostało nam dzisiaj na zakończenie dnia wykucie dwóch puszek, których tutaj nie będzie, ale no, żeby nie zostawiać tego aluminiowego. Czy no nie.
Nie, nie, wykujemy, no.
No tak, tak, trzeba to wykuć. No i z takich update'ów jeszcze,
A to pokażę im jeszcze, jak futryny są przygotowane.
no mówiłam, że futryny Łukaszek ościeżnicę pięknie obskobał.
I wiesz, że słuchajcie, że my tu nie usuwamy tych działowych, tylko to po prostu obrobione, bo to będzie trzeba wyrównać tynkiem.
Tak, właśnie o to chodzi, że my nie mieliśmy zgody na to, żeby sobie tutaj poszerzać otwory, więc Łukasz tylko skuł, bo tutaj były takie pod ościeżnice, nadlewki takie o V.
No
I Łukasz właśnie to skuł i na górze było to samo, więc tylko tyle, co żeby podrównać i my tu będziemy to wyrównywać tynkiem, więc to nie było żadne poszerzanie ościeżnic, otworów drzwiowych, no bo zobaczcie, tu już zaraz jest zbrojenie, więc tutaj nie dałoby rady tego poszerzyć bez przecinania zbrojenia, a to jest zabronione. Nie wolno tak robić. No i słuchaj, nie, nie.
A nawet by nam się nie chciało, bo to jest kurde kupa roboty.
I tak są dosyć szerokie te przejścia.
Szerokie, no bo u Krzyśka na przykład są po pierwsze niższe i węższe, nie?
Tak.
Tam to jakieś dziwne w tych Pabianicach, kurde, remont mieszkania, nie wiem dla kogo.
Tak.
No trochę znowu mamy gruzu do wywiezienia, ale jeszcze jedną rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, jeżeli ktoś nie zauważył, ale pozbyliśmy się rury od gazu, to znaczy nie my sami, tylko przyjechał pan, który się zajmuje tutaj przeglądami gazu i nam ten znaczy to, co tutaj było za tym zaworem, nam to odciął. Dalej powiedział, że nie może, ponieważ oni nigdy, jakby oni nie wiedzą, kto będzie później tutaj mieszkał i nie pozwalają obciąć tej rury, bo może ktoś na przykład w przyszłości będzie chciał tu jednak mieć gaz, więc zostawiają tą rurę, żeby później po prostu to tylko podłączyć i ewentualnie do kuchni no, przeciągnąć. A i jeszcze mało tego, mimo tego, że u nas gazu nie będzie, bo już tak postanowiliśmy, że nie będzie tego gazu, to i tak przeglądy są. I normalnie co roku będzie ktoś tutaj przychodził i sprawdzał, czy wszystko jest elegancko.
Uszczelność na tym zaworku przede wszystkim, nie?
Tak, tak. No bo na przykład, nie wiem, czy mogę Wam opowiedzieć, ale tutaj na osiedlu było tak, że ktoś zrezygnował z gazu i myślał, że nie ma przeglądów, a się okazało, że są przeglądy, a sobie przytachał taką butlę gazową i na niej gotował.
Ty myślisz, że to jest jednorazowy
No ja wiem, że nie.
incydent? Mnóstwo ludzi tak właśnie robi, że nie ma w mieszkaniach, w blokach gazu, bo porezygnowali, nagle dużo gotują, wychodzi im cholernie dużo, wiesz, za prąd i sobie butlą gazową normalnie grzeją, bo ludzie po prostu nie mają pieniędzy.
Gazu. Za prąd.
I to jest, no kurde, w sumie to się nie dziwię, nie?
No ja też się nie dziwię, ale normalnie uważajcie, bo na przykład u nas to przyjechała prokuratura i gościu miał no nieprzyjemności.
Gościu miał prokuraturę, bo był niemiły i się kłócił, kurde, z nimi, bo przecież tamten mu powiedział grzecznie, jakby się z nim dogadał, to by tą butlę usunął czy coś, by podłączyli z powrotem gaz i by było dobrze, no a jak tamten ich wyrzucił z domu, no to zainterweniowali, nie?
No tak. No tak. Dokładnie. O Jezu, zobaczcie, jakie mam odciski.
Sama chciałaś.
<laughs> No dobra, to wykuwamy te dwie puszki i jedziemy do domu, bo trzeba troszeczkę odpocząć.
Starczy tych pylicy płuc, nie?
No.
Ale maski dają radę, powiem wam szczerze, najlepsze maski, jakie mieliśmy, tylko filtry już trzeba wymienić, ale one są o tyle fajne, że się do gęby przypasowywują, bo mają tutaj, o widzicie, mają tutaj to bardzo takie, no to jest miękkie, elastyczne i się do każdej gęby, nawet jak macie brodę, to się przy ten, bo jak mieliśmy na przykład z trzema, też mamy te maski, to trzeba już odpowiednie rozmiary brać, bo my na przykład największe musieliśmy wziąć i one są dobre, ale jak kupiłem wcześniej L-ki, nie, M-ki, to nie były dobre.
<clears throat> Tak. Tak. No to też trzeba by było umyć. Elastyczne. Tak. Nie pasowały, no.
A te są uniwersalne, tak wiesz.
Ja też w tych trzemach nie lubiłam robić, bo mi się ciężko w nich oddychało, a w tych jakoś już ponad rok je mamy i spoko są, naprawdę. <clears throat> A gdzie ja naprawdę, maski to dla mnie jest masakra, bo ja oddychać nie mogę. No dobra, to wykuwamy i kończymy ten odcinek.
Zobaczcie, jak wyglądały kiedyś puszki. Były płytsze, ale jeszcze takie metalowe.
Synku, tak wyglądam.